Przyszłam dzisiaj specjalnie złapać tego gołąbeczka. Przyszłam specjalnie, żeby złapać tego gołąbeczka, tak? Malutkiego, bo tak ma zaplątane nóżki. No i na miejscu to będzie miał odplątane. Tutaj mam już tą czerwoną nitkę odplątaną. Gołąbeczek spokojniutko. No ta jedna nóżka, ten jeden paluszek to taki już tam spory ten wżer, ale nie ma ran. Myślę, że będzie ok. Jest też jakiś młody gołąbeczek w statku. Wczoraj to mi serce urosło, poszłam do parku i tam też pani karmiła właśnie, to chyba pani z synem, tam różne rzeczy o gołąbki mi się pytali właśnie, jak odróżnić, że gołąbeczek jest młody. No dla mnie to takie <laughs> już teraz to nie ma aż takich problemów, ale faktycznie jak ktoś no nie wie, to trudno mu. Tam jeszcze widzę, też ma nóżki. Też ma nóżki poplątane. Może też się go uda. Gdzie on jest? Tutaj taki gołąbek.